Zawsze, gdy masz gorszy dzień lub złapiesz doła, to pamiętaj, że twoja bratnia dusza i najlepszy przyjaciel ma cztery łapy oraz tylko czeka, żeby cię pocieszyć.
Dobrze? Komuś to nie jest dobrze? <laughs> Ojejciu. Ojejciu. Pora na wieczorną toaletę. A mnie polizać po palcu? Och, jejciu, jejciu. Po paluchu mnie polisiała. Po paluchu mnie polisiała. Polisiała, polisiała, polisiała. Cześć. Stópki, cześć. Kotki to mają taki szorstki języczek, szorstki języczek.